To jest, jak pewnie widzicie, Toyota B Z cztery X. Samochód, który doskonale możecie kojarzyć, ale bestsellerem hmm, trudno go nazwać. Zastanawiacie się pewnie, po cholerę Wam pokazuję auto, które jest od pewnego czasu na rynku i zasadniczo nie wnosi nic. Otóż y, okazuje się, że jest to bardzo mylne spojrzenie, ponieważ ten oto samochód, który tutaj stoi za mną, to jest nowy B Z cztery X, który ma zupełnie inny pas przedni, a to nie wszystkie zmiany, ponieważ Toyota bardzo mocno odświeżyła swojego elektryka. I tu będzie ciekawa rzecz, ponieważ dzięki temu ceny tego obecnego będą atrakcyjne, ale wszystko po kolei. Mówimy tutaj przede wszystkim o gruntownym liftingu pasa przedniego. Nowy front nawiązujący do Priusa, do C H R-a, z nieco innymi światłami, ponieważ ledy do jazdy dziennej są tutaj, a tutaj mamy światła mijania i drogowe. Tak więc są one rozdzielone, wygląda to bardzo ciekawie. Sam front jest dużo bardziej dynamiczny i ładniejszy. Przede wszystkim mamy tutaj dwie baterie. Mniejsza ma pięćdziesiąt siedem i siedem dziesiątych kilowatogodziny, większa siedemdziesiąt trzy kilowatogodziny. Tak więc są one nieco wydajniejsze i przede wszystkim łączą się z różnymi silnikami. Bazowa wersja ma sto sześćdziesiąt siedem koni mechanicznych, środkowa dwieście dwadzieścia cztery i topowa trzysta czterdzieści trzy konie mechaniczne w wydaniu A W D, czyli mamy dwa silniki, jeden przy przedniej osi, drugi przy tylnej osi. Jeśli chodzi o zmiany, to największą nowością jest tutaj możliwość ładowania A C, czyli prądem przemiennym z mocą do dwudziestu dwóch kilowatów, a ładowanie prądem stałym odbywa się z mocą stu pięćdziesięciu kilowatów. Tak więc ten samochód pod kątem tego, co oferuje, no powiedzmy sobie szczerze, wreszcie dogonił konkurencję i wyrównał się z poziomem, który jest teraz standardem na rynku. Mamy też tutaj garść nowości we wnętrzu i zacznijmy właśnie od tego miejsca, ponieważ debiutuje, debiutuje tutaj czternastocalowy ekran, który znacie już chociażby z Lexusa R X, który znacie z Lexusa N X. Mamy troszkę przeprojektowane tutaj zegary, te na górze, nieco inną konsolę środkową i w zasadzie to są wszystkie zmiany w tym aucie. Materiały wciąż dość przyjemne, ładne, całość wygląda ciekawie. Tu mam taką pseudotkaninę, nowe ledy, które podświetlają zarówno deskę rozdzielczą, jak i boczki. Tak więc całość jest schludna i elegancka. Jeśli chodzi o przestrzeń, no to ten samochód naprawdę nie wypada źle. Idealnie płaska podłoga, minimalnie tylko tutaj mamy wyprofilowany środek mm, w tej części, przy miejscu, w którym w zasadzie, z którego nikt nie korzysta. Ilość miejsca na nogi bardzo duża. Jeśli chodzi o przestrzeń nad głową, także nie jest źle i sam kąt ułożenia nóg także nie należy do najgorszych. Tak więc muszę Wam przyznać, że ten samochód, jeśli chodzi o ilość miejsca w środku, jest bardzo wygodny. Bagażnik, cóż, grzechem byłoby go nie pokazać. Jest duży, ustawny, głęboki.
Tak więc jako rodzinna propozycja ten samochód wypada całkiem nieźle. No i teraz właśnie ta ciekawostka, o której chciałem Wam powiedzieć na koniec, ponieważ ten samochód na drogi trafi dopiero pod koniec tego roku i Toyota zrobiła ciekawy manewr, ponieważ B Z cztery X, który do tej pory był na rynku, będzie mocno przeceniony i z dopłatami z programu Nasze Auto będzie kosztować, uwaga, uwaga, nawet około stu dwudziestu do stu trzydziestu tysięcy złotych. Oczywiście mówimy tutaj o kwotach po dopłatach, czyli w momencie, w którym dorzucamy te maksymalne kwoty na poziomie czterdziestu tysięcy złotych. I w tym, w tym przypadku to będzie naprawdę ciekawa propozycja, ponieważ ten samochód będzie jednym z tańszych elektryków na rynku. Oczywiście liczba egzemplarzy będzie limitowana, a jak wejdzie ten samochód na rynek, no to ceny znowu pójdą w górę, ponieważ wersja po liftingu będzie znacznie droższa. Ale to nie są właśnie te wszystkie nowości Toyoty, ponieważ tutaj mamy na przykład Toyota Urban Cruiser, czyli małego elektryka, którego stworzono w kooperacji z Suzuki, a tutaj mamy Toyotę C H R plus, o której możecie obejrzeć w osobnym filmie, klikając sobie tutaj link na górze. Tak więc platforma E T N G A staje się dużo bardziej używana przez, e, Toyotę i przez Lexusa. Jest to konstrukcja, która będzie teraz szeroko wykorzystywana w różnych modelach. No i powiedzmy sobie szczerze, Japończycy powoli rozwijają tą gamę samochodów elektrycznych. Tu chodzi o to zrównoważone podejście do motoryzacji, gdzie w ofercie będą hybrydy, hybrydy plug-in, gdzie będą właśnie elektryki, wciąż będą jakieś samochody wodorowe, będą też auta w przyszłości na paliwa syntetyczne. Tak więc Japończycy naprawdę w ciekawy sposób podchodzą do tego, żeby każdy rodzaj zasilania był wykorzystywa-, wykorzystywany we wszystkich samochodach. Tak więc mamy B Z cztery X, mamy właśnie tego C H R-a i mamy Urban Cruisera. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tych samochodów, tego samochodu, zadawajcie je w komentarzach. Chętnie Wam na nie odpowiem. Ja nazywam się Maciej Kuchno. Do zobaczenia.